Cześć, witajcie, z tej strony Paulina i witajcie na kanale Mapa Scrapuje. Mamy ostatni dzień stycznia. Postanowiłam jeszcze nagrać filmik z moimi ulubionymi produktami z 2020 roku. Wrzucę pewnie ten filmik już jutro. Będzie luty, ale co tam. Chciałam się jeszcze z Wami podzielić. Więc tak, przechodzę od razu do rzeczy i może zacznę od prostych narzędzi. To po pierwsze jest kość do bigowania. Ja ją kupiłam z firmy Galeria Papieru. Używam tego nożyka. Mam też te różowe, takie, jest jeden jeszcze większy i mniejszy, ale no do tego zawsze wracam i tego szukam, także tamte są ewentualnie w użyciu, kiedy ten mi gdzieś zaginie w całym tutaj ferworze pracy. Bardzo wygodnie mi się użytkuje i tą końcówkę do zaginania papieru, czy cały, jeżeli na przykład chcę sobie wygładzić, przyklejam kartkę, to wykorzystuję wtedy do przyciśnięcia tą stronę. Nożyk. Kość do bigowania. Świetnie. Nie nożyk, wiadomo. Drugie narzędzia, no tak sobie pogrupowałam. To mamy nożyczki Kima Holza, Tonic Studios właściwie. Mamy tak, duże i małe. Bardzo dobrze i wygodnie mi się nimi wycina. Polecam. I małe do małych elementów. Nie będę się tu nad tym rozwodzić. Ja tu żadne ząbki mi nie przeszkadzają. Nie wiem, czy one je mają, czy nie. Czuję różnicę w cięciu. Mam jeszcze takie nożyczki zagięte. Jeszcze Wam pokażę. I to są bardzo, bardzo mi się fajnie nimi tnie, natomiast mają lat już kilkadziesiąt te nożyczki. To są chirurgiczne nożyczki. One są, widzicie, zaokrąglone i jeżeli wycinam jakiś element po łuku, bardzo fajnie tną. Nie wiem dlaczego producenci nie robią na przykład z tych nożyczek jeszcze takich zagiętych. Natomiast one się już stępiły i nie wiem, jak je zaostrzyć, więc Więc zakupiłam te, też mogą być, ale te są ekstra do wycinania łuków, czy jak mamy coś, no po łuku, po koło. To są nożyczki i do ucinania kwiatków, metalowych elementów albo rozcinania wykrojników, jak trzeba coś odłamać. Są spięte, to używam, co to jest? No, takiego ucinaka, mówię niefachowo, ale widzicie, o co chodzi. Dobra, to mamy do cięcia i co teraz? Co teraz? To może cięcie, wykrojniki. Dobra, takie wykrojniki, które jakoś wpadły mi, zapadły mi w pamięć. Mam ich kilka. Po pierwsze, jakoś poczułam sentyment do wykrojników z Rosie Owl. Czy to mamy serwetkę taką folkową, czy to są wykrojniki, tutaj mam kielich, hostie komunijne. Tu macie elementy wycięte. Czy to są listki? No prawie kolekcjonersko zaczęłam traktować te wykrojniki. Fajna jakość. Czy to są napisy? No i kwiatki. Kwiatki mam chyba wszystkie albo prawie wszystkie. Ładne kwiatki wychodzą, a jakoś tak poznałam te wykrojniki na warsztatach z Agą Cebulą. No i tak mi spasowały. Także to są te wykrojniki 2020. Tu Wam chciałam pokazać takie wykrojniki. Wykrojniki, o, tu może będzie widać. Z Marian Design. To jest wykrojnik koronki, takiej, no koronki, grubszy i cieńszy brzegowy. Tutaj mam, no widzicie, jest nieodłamana ta część. Ten wykrojnik zobaczyłam u Ani Astry i bardzo ładnie on się prezentuje w różnych pracach. Czy, no tu jest akurat w krafcie wycięty, nie ma jeszcze tych, o, widzicie, wyciśniętych pewnych elementów, ale tak wygląda. A tu jest gruba taka koronka, cały element się wycina. O, nawet mam wyciętą. Bardzo ładnie wygląda. Więc się skusiłam i mam dwa.
Co jeszcze? To też tych wykrojników używałam często, tagowych z Crealies do robienia albumików tagowych czy kartek tagowych. Fajnie wycinają, no jakoś fajnie pracują. Także to jest ulubiony wykrojnik w tym roku. I <laughs> wykrojniki, których używam rzadko, ale po prostu tak mnie zauroczyły. Są wykrojniki Dada Dice z Nelly's Choice. Już Wam może wyjmę. Wiem, że folika mi błyszczy, no ale wyjmę jeden na przykład, żeby przykładowo pokazać. To jest wykrojnik i stempelek. To jest akurat z napisem It's a Girl. I tu mamy wykrojnik do dziewczynki i do kółeczka. Tu mam przykładowe wykrojone, wycięte na, nie wiem, okazję urodzin dziecka, jakąś kartkę z gratulacjami. A tutaj z tyłu są pokazane pozostałe i tak jakoś mnie zauroczyły, że kupiłam sobie te wszystkie cztery. Mało ich używałam, ale no jakoś, no nie wiem, co się stało, ale no przemówiły do mnie. Także o, tu mam stempelek It's a Boy, chłopczyk na chmurce. A tu mam wycięte. Jest chłopczyk na chmurce. O, no wyłaź, chłopczyku. Akurat na kremowym takim papierze jest wycięte i odbite. No i tu mamy jeszcze dziewczynkę It's a Girl, tylko w innym ułożeniu. I tu mamy chłopczyka na księżycu. To mamy wykrojniki. Jak tu były wykrojniki ze stempelkami, to moje <laughs> kolejne ulubione narzędzie to są stemple. I tu mam tak, różne stemple, między innymi z Agaterii. Tego stempla używałam często, szczególnie na tył pudełka albo okładki, nie okładki, co mamy? Na tył kartki. Robiłam ślubne projekty.
Tak mi to spasowało. No te stempelki z Little Corner Design. Bardzo praktyczne, z rozmiarami zdjęcia. Także mam ten zestaw. Fajne stempelki. Przydatne, ładnie odbijają. Zapnę później. I stempelki, tu mam przykładowe, ale różne stempelki ze Stamperii. Mają fajnej jakości stemple. Tutaj jest ta dziewczynka, laleczka wycięta. Miałam już więcej, ale zużyłam, akurat mi laleczka wycięta i pokolorowana została. Ładnie się odbijają. <clears throat> Podobają mi się ich wzory. Także mam kilka tych stempli. Także w ogóle nie tylko te, ale no, tych używałam do dziecięcych prac. A różne inne też mam, no ale te jakoś mi tak spasowały. Dobra, to mamy stemple. Co teraz? Co teraz? Ok. Tusze. Tusze alkoholowe, których może nie używałam często, ale byłam na warsztatach Marty Piekarczyk. Robiłyśmy album. Tu są przykładowe kolory. No i do tego mam purpurinę srebrną i złotą. Także zapałałam czym? Lubością do tych tuszy po warsztatach. Wam pokażę, jakie na przykład tła można robić, jak można wykorzystać te tusze alkoholowe do zrobienia teł. I tu robiliśmy taki album wiosenny. No to już jakiś czas było temu. Tu mamy w zielonościach. Tu mi się coś haczy. Tu bardziej żółto. Taki różowo-fioletowy. Ślicznie wyglądają te tła. Także przykładowe wykorzystanie, użycie tych tuszy. No ja w ten sposób tylko używam póki co, ale tusze alkoholowe. Co jeszcze? Ok, woski. Woski zawsze <laughs> to jest mój ulubieniec. Różne. Tu są różne woski, które mam. No, jest to dla mnie prosty preparat w użyciu. Najczęściej używam, no, nakładam przy pomocy palcy, czy z pentartu, czy no, tu mam jeden wosk Z Finabar, dobrze to czytam? Tak, ten różowy pachnie. Pachnie ładnie, ojej, no ładnie pachnie. Tu mam wosk, który dostałam, gram w Candy. <clears throat> Złoty, chyba jakoś też. No i tu przykładowy wosk z C, no, tylko Siart, jest zaklejone. Tak, Siart. One pachną miodowo. Także woski. Ładnie, ładnie można wykończyć pracę, jakiś element prosty w użyciu. Lubię proste w użyciu produkty. I co jeszcze? Oj, sięgam, mam przygotowane, słuchajcie. I teraz tak, to są też produkty, których nie używałam często, ale bardzo mnie zaciekawiły i z tego, co próbowałam, wygodnie się z nich korzysta. To są te szczoteczki do nakładania tuszy. Przykładowo przez maskę. O, jaki efekt. No ja uzyskałam akurat nakładając sobie próbnie. I mam kilka z Nelly's Choice. No i mam tutaj, zobaczcie, taki no name. No, kupiłam na AliExpress, wygląda tak samo. Ja nie wiem. Szczoteczka może... Ciężko mi powiedzieć, czy ta szczoteczka jest jakaś inna. Nakładałam jednym i drugim się nakłada. Może ta jest ciuteńkę z Nelly's Choice ciuteńkę gęstsza. No chyba tak, tak w dotyku. Rozmiar, czy to jest ten sam rozmiar? Chyba ten sam. Może włosie jest tutaj krótsze, dlatego jest taka wrażenie bardziej gęstej. No ale te szczoteczki i efekt, jaki można uzyskać, przecierając tusz przez maskę. Także to jest produkt, którego będę używać również w tym roku. I co jeszcze? To są pudry do embossingu. Pudry do embossingu i tu mam Perfect Pearls. No Perfect Pearls to jest też coś, produkt, z którym zaczynam przygodę. Trochę się bawiłam w świątecznych pracach. Jeszcze jak coś zrobię, to też się z Wami podzielę, ale jestem zaciekawiona i przyjaźnie nastawiona do tego produktu. To mamy to na bok. A tu mam pudry do embossingu z takiej kategorii czy firmy Stampendous. Stampendous, ale ja to dobrze czytam.
I te pudry, które nie są do, no tak przynajmniej ja mam taką wiedzę o nich, że one nie są do precyzyjnych elementów, takich drobnych, ale do większych. To jest mój próbnik. I to jest ta seria Shabby White, Shabby Pink, Aged Rose i Chunky Metallic. Teraz tak, Chunky Metallic mamy taki efekt jakby metalowy. Teraz Wam pokażę, jak to się prezentuje na pracy. To mamy Aged Rose, czyli taki postarzany efekt. Ciekawe, jak to w kamerze widać. O tak Wam kładę. A to są Shabby Pink, a Shabby White jest na jakiejś innej tekturce, ale to mamy Shabby Pink. Czy w takim stylu shabby. I na pracy mam przykładową pracę, oczywiście jej jeszcze nie nagrałam, ale to Wam pokażę. Zrobiłam kartkę, to jest z kolei na warsztatach u Kasi Gruszy już w zeszłym roku. To jest ten efekt, jaki uzyskałam tym tuszem Chunky Metallic. Tutaj na rameczce. Albo, o, może tak nie będę ruszać. Mam nadzieję, że to widać. No jakby się tak, taki roztopiony metal. I to jest na preparacie, o którym też zaraz powiem. Taki efekt, albo może odłożę. Na zwykłej tekturce ten sam tusz do embossingu. O, tutaj jest ten wskazóweczka. Inaczej się zachowuje niż na ramce. A to dlatego, że ramkę potraktowałam, robię miejsce, żeby Wam pokazać. Potraktowałam kolejnym preparatem takim, którym jestem zaciekawiona. <clears throat> I ta rameczka, to są elementy papierowe, są połączone Distress Collage Medium, czy Medium Vintage, czyli z takim efektem postarzenia. To jest taka, no taka pasta, którą się nakłada pędzelkiem.
Przynajmniej ja tak nakładam. I kiedy spód mam zrobiony tym preparatem, to ten puder do embossingu, on się, co on robi? No on nie przykrywa tak, nie, on się nie przykleja do całej powierzchni, tak jak na tej wskazóweczce, do suchej tekturki, tylko się tak zbija w kawałki. Kojarzy mi się to z filmem Terminator chyba 2, <laughs> kiedy się metal roztapia i potem łączył. Ale fajny efekt takich kropli powstał. Mnie się przynajmniej podoba i wydaje mi się, że pasuje akurat do tej pracy. Także od razu Wam pokazuję efekty, jakie można uzyskać. Także tu mamy Distress Collage Medium i Distress Collage Medium, a to jest vintage, czyli taki postarzający, a tu mamy zwykły matowy. Także też wygląda. Po prostu można elementy robić, łączyć papierowe elementy. Nie wiem, jakby to odróżnić od czego. Nie gesso, ale albo gesso przeźroczyste, czy tam gesso przeźroczyste. Ciekawe, to bym musiała sobie porównać. Mam przeźroczyste gesso. Jaka jest różnica? Dobra, to ciekawy pomysł, znaczy dla mnie. I trzeci preparat. W ogóle jakoś te distressy mi wpadły w oko. To jest pasta Texture Paste matowa, która, no, ja ją sobie przeciskałam przez maskę. Ona jest leciutka, bardzo taka delikatna. No nie wiem, jak to pokazać, czy gumowa trochę. Może nie, ale szybko wysycha, no jest leciutka. No tak, tyle mogę o niej powiedzieć. Fajnie się z nią pracuje. Nie jest rzadka, nie wchodzi, nie podjeżdża mi pod maskę, ale to taki mój, mnie się to spodobało i będę używać również w tym roku. No a odkryłam to w zeszłym roku, więc dzielę się z Wami. I a chyba wszystko. No jeszcze jest jedna <laughs> rzecz. To są brokaty. Ja lubię brokaty, ale jakoś najbardziej chyba te przeźroczyste ze Stamperii. Ciekawe, czy ja go tu mogę wysypać. No on jest taki lekko różowawo, fioletowawo, po prostu opalizuje. Tak. I drugi, który on jest, no nie wiem, czy bardzo podobny. Taki kiedyś kupiłam z Paper, co to jest Papermania?
Do Crafts. Nie wiem, gdzie to jest firma, bo ja to kupiłam oczywiście Made in China. Made in China. Tak, Papermania. Ja to kupiłam w TK Maxie kiedyś. Dobra, no tak. Słuchajcie, obskubuję przy Was cenę, ale jajca. Tak kosztowało 28 zł, bez grosza. Do Crafts Papermania. Glitter. I on jest bardzo podobny. Tak się go wciska, on jest, ja bym powiedziała, że ma więcej zielonego. Nie wiem, czy to kamera odda. No tak, ale też tu jest taki różofiolet. Także te dwa brokaty najbardziej lubię. Mam różne kolorowe, ale tych się trzymam. Na kwiatkach te lądują, czy tam w różnych posypkach. O, na przykład w połączeniu z tą pastą chyba mogę powiedzieć strukturalną, nie? Tak by to przetłumaczyć można. No i dobra. I to są wszystkie rzeczy, o których chciałam powiedzieć. Nie mam ulubionego, takiego idealnego trymera czy gilotyny. No mam tą gilotynkę. Patrzę na te grubsze narzędzia. Też ze Stunning Studio. Tą. No i się sprawdza. Chociaż jak ją docinam tutaj, to czasem mi tu papier zarwie w tym końcu. No nie wiem. Że to mi się nie podoba. No więc tylko tak ją pokazuję. Także to są takie produkty, które <clears throat> albo często używam, tak jak prosta rzecz, kość do bigowania, czy nożyczki oraz te, które może nie do każdej pracy, ale ciekawią mnie, intrygują, mam ochotę z nimi pracować dalej w tym roku, nie zarzucam ich, no i dzielę się z Wami moimi wyborami i <laughs> może mam nadzieję, że ktoś skorzysta i może coś ciekawego też znajdzie dla siebie. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zapowiadam filmiki zakupowe, bo początkiem roku wpadłam w szał zakupowy. Także będą filmiki. Życzę Wam dobrego dnia, miłych chwil i do zobaczenia. Pa, pa!